Mamy wyrzutnik, możemy dotrzeć do naprawiacza.
W wąwozie Molonow mieści się największe złomowisko w galaktyce. Niegdyś istniała tu arena walk ogromnych robotów, na której urządzano również slamy poetyckie. Obecnie pozostało po niej składowisko starożytnych surowców i zapomnianych technologii. Imperator nie wykazuje zainteresowania tymi przestarzałymi częściami, ale znalazły one amatorów w postaci wulardów, którzy zbierają je i sprzedają. Ostatnio jednak coraz częściej padają ofiarą piratów. W wą... Wybacz, ale to szkodzi interesom.
Muszę przyznać, nie spodziewałam się, że naprawiacz to wielki robot.
Może kiedy nie walczy z piratami, jest łagodnym olbrzymem.
Nie takie mam doświadczenia z robotami, ale zobaczymy. Już prawie!
Lombaksica! Pier mówi, że...
Już prawie!
Lombaksica! Pier mówi, że chce naprawić naprawiacza! To my sprawimy jej szybką śmierć!
Zapłacicie za zatopienie naszego statku! Zatłuc ich, kamraci!
A Lombaksica zbliża się do naprawiacza!
O, mam tu niezłą osłonę! Chyba mogłabym też zajść ich jakoś z boku!
Myśleliście, że tak łatwo uciekniecie?
Wysyłaj ilu chcesz, Pier!
Powinienem się spodziewać.
Mam tu niezłą osłonę i chyba mogłabym też zajść ich jakoś z boku.
Myśleliście, że tak łatwo uciekniecie?
Wysyłaj ilu chcesz, Pier! Czekam, aż sam w końcu przyjdziesz ze mną walczyć.
Ha, ha, ha. Powinienem się spodziewać, że rozbicie was będzie zbyt łatwe. To próżny trud naprawiać naprawiacza.
Mówiłeś coś do mnie, Pier? Przestałam słuchać.
Co ja zrobię bez swojego największego wroga? Ha, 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 ha.
Na szczęście się nie przekonasz.
Nic ci to nie dało!
Nie znoszę tych osłon!
Nie puszczę ci tego płatek!
Nie dajcie im dotrzeć do naprawiacza, bo skończy się plądrowanie!
Ty i twój uroczy, pyskaty plecak nie macie szans.
Pyskaty plecak.
Nie jesteście w tym zbyt dobrzy.
No nie zwalaj na mnie ich nieudolności. Ja jestem tylko twarzą operacji.
Kiedyś skończą ci się kulki!
Strzelam do szczura!
Nie ruszaj się!
Może teraz Pierre zrozumie aluzję.
Znając życie, nie sądzę.
Naprawiacz jest skończony, tak samo jak wy!
Nie poddam się! Jestem zbyt blisko naprawiacza!